Aleś ty to profesjonalnie, Marek, zrobił.
Potrójna wita nas ponownie.
Taki wielki, szeroki namiot jak meduza.
Zanosi się na niezły cyrk tutaj, bo zobaczcie, co się dzieje w Beskidzie Śląskim. Czekamy, aż to do nas przyjdzie. Tutaj przygotowaliśmy sobie miejsce na ognisko, to znaczy przygotowaliśmy sobie opał, bo miejsce było już wyznaczone. Jak zawsze. A tutaj rozbiliśmy się dzisiaj w ten oto sposób. Wszyscy szykujemy się do deszczowego biwaku. Nikt pomimo alertu burzowego nie zamierza opuszczać szczytu. Nie wiadomo dlaczego. Może dlatego, że każdy chce się sprawdzić.
Jak szybko ucieka do chaty.
Jak szybko ucieka w czasie uderzenia pioruna w górę. Tutaj mamy nowatorski pomysł Macieja. Kupił jakąś dziwną, przypominającą namiot z czasów PRL-u. Ale chyba to i dobrze.
Wojtek to jest tak jak ja w lato.
Tutaj ktoś stwierdził, że i tak zmoknie, to będzie spał bez nakrycia. Najbardziej jestem zawiedziony, że pilot Black Hawka nie weźmie udziału w tej <laughs> wycieczce. To, co tam się dzieje, idzie do nas, na nas, a my musimy to przetrwać. Wygibasy podniebne. Tomuś sobie szykuje kolacyjkę. Pewnie dla siebie i dla Kory.
Tak. Dopasować coś do siebie.
Nie, to już się nie do lasu.
Ale fajnie ciepełko idzie.
No to tylko tak na początku, potem będzie żar, to inaczej.
Tak.
Dobra, spakowałem się. Jako tako pogoda jest deszczowa. Czyli tak jak zapowiadali, była burza. Po burzy przyszliśmy z powrotem na szczyt. Całą noc tam jakoś może nie kropiło, ani nie padało, ale nad ranem się rozpadało konkretnie tak. I już cały czas siąpi. Także dzisiaj tak wygląda szczyt Potrójnej. W całkowicie, można powiedzieć, zamglonych klimatach. Dosłownie nic nie widać. Tutaj jakaś przedziwna konstrukcja. Proszę. Jakiś dwugarbaty wielbłąd podobno. Ktoś to tak nazwał. No, takich ustawień jeszcze nigdzie nie widziałem. Ale może będzie z tego niezły love. Jest tak jak widać właśnie. Nic nie widać. A więc trzeba zwinąć tarpa teraz, gdzieś go tam wsadzić na zewnątrz plecaka i założyć tak zwaną osłonę przeciwdeszczową. Plecak już spakowany. Czas opuścić Potrójną w takich oto warunkach. Część ekipy zwinęła się już z samego rana. Ja wyruszam sobie po herbatce. Tam jakieś ciasteczko na ząb. Także spokojnie schodzę z Potrójnej przez Łamaną Skałkę do Targoszowa. Piękny deszczowy las wita nas.
Na Beskidku w dole widoczna chata. A tutaj szlakiem wędruje sobie Tomasz razem z małżonką. Cały czas siąpi. Minęliśmy łamaną skałę. Trochę podejścia było. Teraz zejście do Anulki. Później będę schodzić do Targoszowa. A przede mną idzie Tomasz. Wspaniały człowiek gór.
Dziękuję.
Proszę.